Witam Was na kanale Tysiąc Talerzy i dzisiaj chciałam Wam pokazać, jak ja robię kurczaka w całości. I tego kurczaka ja będę dzisiaj robiła na grillu, ale równie dobrze możecie go zrobić w piekarniku. Możecie go albo położyć na blaszce, po prostu go upiec, albo możecie go zawinąć najpierw w rękaw foliowy i piec w rękawie, a dopiero później go zrumienić, podpiec jeszcze w piekarniku. Ja go będę robiła jutro na grillu, on się będzie marynować mniej więcej 24 godziny. No i tak, potrzebujemy kurczaka w całości. Ja, słuchajcie, go nie będę porcjonować, on będzie tylko przecięty w pół. I teraz jeżeli chodzi o przyprawy. Jest tego bardzo dużo, więc ja się posilę ściągawką. Potrzebujemy od 5 do 10 łyżek oleju. W zależności od tego, jaką chcecie mieć mokrą marynatę, bo wiecie, niektórzy są zwolennikami bardziej suchej marynaty, a niektórzy bardziej mokrej. Ja do tego kurczaka akurat wolę, kiedy tej marynaty jest więcej, dlatego ja tutaj mam 10 łyżek oleju. Jeżeli nie chcecie dodawać tyle tłuszczu, to po prostu to zredukujcie. To też nie ma większego znaczenia w przypadku tego przepisu. 4 łyżki sosu sojowego, 2 łyżki octu, ja mam ocet z białego wina, 3 łyżki miodu. Miód obojętnie jaki. Jeżeli nie macie miodu albo nie jecie miodu, możecie go zastąpić na przykład syropem klonowym albo możecie zastąpić na przykład zwykłym cukrem. 2-3 łyżki zwykłego cukru też zastąpią to, więc nie musicie się przejmować. Zamiast octu też możecie dodać sok z cytryny. To też nie ma większego znaczenia. Chodzi tylko o jakiś kwaśny element, żeby wyrównać smaki. I teraz tak, mamy cały talerz przypraw i ja mam nadzieję, że nic nie pomylę. To jest teraz tak. Potrzebujemy 3 łyżki papryki słodkiej. To jest czerwona papryka słodka w proszku, obojętnie jaką weźmiecie. 1 łyżka papryki wędzonej, też czerwonej, sproszkowanej. Jeżeli nie macie wędzonej, możecie po prostu dodać jedną łyżkę więcej zwykłej czerwonej. Tutaj mamy cebulę granulowaną albo cebulę w proszku, różnie na to zwał. To z tego mam 2 łyżki. Jeżeli chcecie, możecie zastąpić tą cebulę normalną, świeżą cebulą, ale musicie pamiętać o tym, że albo tą cebulę dajecie w dużych krążkach i obkładacie kurczaka, a potem przed smażeniem ściągacie i dodajecie tylko tą cebulę znowu na koniec pieczenia czy smażenia, albo kroicie ją bardzo, bardzo, bardzo drobno i tak naprawdę wcieracie w tego kurczaka i ona już tam zostaje.
Tutaj mam 2 łyżki przyprawy do kurczaka, obojętnie jaka firma. To może być równie dobrze jakakolwiek pierwsza lepsza mieszanka przypraw na grilla i tak dalej, nie ma większego znaczenia. Tutaj mam jedną łyżeczkę czarnego pieprzu, 2 łyżeczki soli i jedną łyżeczkę jarzynki. Ja bardzo rzadko używam jarzynki, ale do tego akurat kurczaka ja jarzynkę potrzebuję i mi smakuje i ona będzie. Jeżeli ktoś nie używa, po prostu dodajecie trochę soli więcej i nic więcej. Nie kombinujecie z tym. I tutaj mam pieprz czosnkowy. Jeżeli nie macie pieprzu czosnkowego, to samo. Jeden ząbek czosnku w zupełności wystarczy. Trzeba go rozgnieść albo bardzo drobno pokroić, wetrzeć w kurczaka, też będzie ok. No i tak wyglądają nasze przyprawy. I zabieramy się do pracy. Dobra, teraz tak. Potrzebujecie miskę, jakieś naczynie, w którym to wszystko będziecie mogli wymieszać, ale to musi być duże naczynie. Olej, sos sojowy, ocet, miód. Słuchajcie, nie bójcie się słodkości ani miodu albo syropu klonowego. Syropu klonowego, jeżeli będziecie chcieli dodać, no to 1 do 1, czyli ja mam tutaj 3 łyżki miodu, czyli 3 łyżki syropu klonowego. Nigdy nie robiłam syropem z agawy, więc możecie spróbować. I teraz te wszystkie przyprawy po prostu wsypujecie. O. I to trzeba, słuchajcie, wymieszać. Z tego wyjdzie taka, no, rzadka pasta. Coś w ten sposób. Ja to właśnie trzepaczką zawsze staram się dobrze wymieszać, bo ja mam jakieś takie wrażenie, że trzepaczka dobrze miesza. O, dobra. To jest, słuchajcie, gęste. Takie jak gęsta śmietana. No i tyle. To odstawiamy i zajmujemy się kurczakiem. I teraz jeżeli chodzi o kurczaka, abyście to wszystko dobrze widzieli. Widzicie dobrze. Kurczak, tu są jego piersi i ta strona, gdzie są piersi, musi być odwrócona. Czyli odwrócamy go w ten sposób. Tutaj. I tą stronę trzeba rozciąć. Ja to zrobię nożycami, ale równie dobrze możecie to zrobić nożem. Albo wiecie co, pokażę Wam nożem, jak się to robi, jak ja to robię. Ja, słuchajcie, wbijam nóż i po prostu przekrawam w ten sposób.
Czyli o, nie potrzebujecie nic ekstra do tego. I teraz to sobie wezmę. I teraz jak już mam rozciętego tego kurczaka w ten sposób, po prostu przekładam go na stronę piersi do góry i ja go ręką zgniatam. Tak, żeby trochę mu tutaj te kości połamać. O, i w ten sposób. Tu jeszcze to coś trzeba obciąć. Ja to zawsze obcinam. O. W ten sposób. I tak zrobionego kurczaka dopiero teraz myję i go osuszę. I tak samo wyczyszczę mu tutaj wszelkiego rodzaju jeszcze jakieś pozostałości i tak dalej, ale ja to robię dopiero na tym etapie, dopiero teraz jak go przecięłam. Także zaraz wrócę już po umyciu. Tu już mam kurczaka zrobionego, umytego i teraz go po prostu trzeba włożyć do naszej marynaty. I ja go wkładam w całości. O, najpierw mięsem jakby do dołu. Dlatego potrzebuję zawsze dużą miskę do tego. I go obracam. W ten sposób. Trzeba go wszędzie, z każdej strony dobrze pokryć marynatą. O. W ten sposób. I teraz tak. Ja go wstawiam do lodówki na 24 godziny i on będzie jutro dopiero grillowany. To, że jest tej marynaty tak dużo, to się tym w ogóle nie zastanawiajcie się nawet nad tym, dlatego że my będziemy potem jeszcze na grillu czy w piekarniku ekstra go tym wszystkim smarować. Także no, do zobaczenia jutro. Witam Was dnia następnego. Tak wygląda kura. Ja ją obracałam dwa razy chyba. I znowu ją wsadziłam jakby mięsem do dołu, czyli tutaj rozciętą częścią ku górze. O. W ten sposób. Tak wygląda po 24 godzinach. I słuchajcie, ja idę ją teraz wstawić na grilla i Wam pokażę, jak ja to robię. Ok. Grill gazowy mamy rozgrzany i teraz go otwieramy. Wszystkie palniki są włączone bardzo mocno. Rozgrzane i teraz wrzucamy kurczaka.
Zostawiamy go z jednej i z drugiej strony tak po minucie. Zamykamy i za minutę go obrócimy na drugą stronę. Teraz obracamy kurczaka. Chodzi tylko tak naprawdę o to, żeby go trochę ściąć w ten sposób i znowu zamykamy. Oczywiście pamiętajcie o tym, żeby marynaty nie wyrzucać. Będziemy smarować jeszcze kurczak. Dobra. Kurczak wygląda w ten sposób. I teraz my mamy grilla gazowego, więc my kurczaka ustawiamy, kładziemy go z boku. I ten palnik, który tutaj jest z boku, praktycznie go wyłączamy. Środkowy palnik dajemy na połowę i trzeci palnik, który jest z tamtej strony, on zostaje. Jeżeli tutaj się Wam, tak jak nam teraz, zaczyna coś palić i tak dalej, po prostu trzeba to chwilkę skontrolować, nie dopuścić do tego, żeby był otwarty ogień. No i tyle. Jeżeli ktoś ma... No i teraz zamykamy i zostawiamy go ile tam?
Półtorej godziny.
Gdzieś około 1,5 godziny. Jeżeli ktoś ma grilla węglowego, otwórz mi też na chwilkę. Jeżeli ktoś ma grilla węglowego, to tu po tej stronie nie może zostać żadnego żaru. Cały żar musicie zrzucić sobie na drugą stronę i on tak też musi być pod przykryciem gdzieś około 1,5 godziny. I marynaty, słuchajcie, nie wylewacie. Tu jest marynata, ją zostawiacie. Będziemy co jakiś czas smarować, gdzieś co 15-20 minut.
Pół godziny.
Gdzieś co pół godziny, czyli tą marynatę tak na 3 razy rozłożymy. Nie pali się. O, i w ten sposób. I zamykamy i zostawiamy go na pół godziny. Teraz będziemy smarować marynatą kurczaka. Tak jak wygląda po pół godzinie. O, w ten sposób. Wiecie, jak pachnie, super pachnie po prostu. My korzystamy z tej marynaty, w której on się marynował. Trzeba ją troszkę właśnie zamieszać i go posmarować. I zawsze, słuchajcie, smarujemy górną część i zostawiamy to tak. Czyli już jak go przewrócimy, to już z tą marynatą znowu nie przewracamy w drugą stronę, tylko ona tutaj spokojnie będzie nawilżać tego kurczaka i będzie sobie sama spływać.
Okay. Z palnikami nic nie kombinujemy i znowu zamykamy na pół godziny. Tu mamy kurczaka po godzinie. Tak wygląda. Marynata jeszcze cała nie spłynęła. Teraz go znowu obrócimy. W ten sposób. I znowu będziemy go smarować pozostałą marynatą. I zostawiamy go na ostatnie pół godziny. I już praktycznie z nim nic nie będziemy robić. Jeżeli będziecie go robić w piekarniku, to zasada jest taka sama, czyli co pół godziny go obracacie i smarujecie marynatą. Jeżeli ktoś robi go w rękawie, to w rękawie robi około 40 minut, a później należy podwyższyć temperaturę do 220 stopni, rozciąć rękaw i też go smarować marynatą. No i tyle. I zamykamy. I to już jest ostatnie pół godziny. Teraz już wyciągamy kurczaka. Tak się prezentuje. I odkładamy go na deskę. Czy mąż odkłada. O. Tak się prezentuje w całości. Jeszcze go Wam rozkroję i pokażę, jak wygląda w środku. Tak wygląda już gotowe danie. Tutaj jest udko z kurczaka z kukurydzą i z makaronem ze szpinakiem. Tak my to podajemy. Tak wygląda kurczak rozkrojony. Słuchajcie, on jest wilgotny w środku. Jeżeli będziecie robić w piekarniku, tak samo nie ma żadnego problemu. On będzie wilgotny, więc tutaj się nie musicie niczym przejmować. Zresztą tutaj nawet widzicie w piersi widać, że soki się zbierają. On był zamknięty, więc nie ma z tym najmniejszego problemu. No ja Wam życzę smacznego i zapraszam do następnych filmów.